Proszę o to wszystkich kapłanów naszej archidiecezji, szczególnie w tym roku, abyśmy się naprawdę przyłożyli do ożywienia ruchu Światło-Życie we wszystkich wspólnotach i parafiach. To jest zadanie księży. Tych księży, którzy są w oazie dawno, w ruchu dawno i potrafią swoją wiedzę i swoje doświadczenie przekazywać innym kapłanom. To jest zadanie młodych kapłanów, którzy dopiero co zaczynają swoje kapłaństwo, ale to jest, siostry i bracia, także zadanie was, młodych ludzi w oazie młodzieżowej, i to jest zadanie was, małżeństw w domowym kościele, żeby świadectwem swojego życia, tym ciągłym pokazywaniem, co mi daje przynależność do ruchu Światło-Życie. To nie jest cel sam w sobie. To nie jest jeszcze jeden sposób pożytecznego tylko przeżycia czasu wolnego. Celem ruchu Światło-Życie jest to, by człowiek ciągle na nowo przeżywał swój chrzest, by człowiek coraz głębiej wchodził w Kościół, by człowiek coraz wyraźniej słyszał te słowa, które Bóg kiedyś wypowiedział i ciągle wypowiada nad nami: jesteś dzieckiem Boga. Tak żyj, jak trzeba, żeby żył ktoś, kto jest Bożym dzieckiem. Niech więc ta obecność w katedrze, ta obecność w tym szczególnym dniu, dniu, kiedy się wpatrujemy w chrzest Jezusa i nasz chrzest, będzie takim duchowym wezwaniem do mobilizacji. Do tego, by nie zatrzymywać dla siebie tego skarbu, którym jest przynależność do ruchu Światło-Życie. By się w żadnej grupie parafialnej, oazowej parafii nie zamykać, żeby się otwierać na tych, którzy potrzebują owego światła i owego życia, które jest obecne w oazie, które jest obecne w domowym kościele, które jest obecne w kręgach domowego kościoła i w kręgach młodzieżowych od tych najmłodszych.